Witajcie czołgiści, z tej strony willfey dwadzieścia jeden. Tak jak widzicie, w moim garażu pojawił się czołg ciężki piątego poziomu premium brytyjski Excelsior. E, pojazd podarował mi widz, także chciałbym tutaj bardzo podziękować koledze Marian Win, zwany również Pan Galaretka, przez co niektórych <laughs> e, naprawdę bardzo się cieszę. Kolega mi właśnie postanowił sprezentować taki pojazd. E, tutaj macie szczegóły czołgu. Wytrzymałość siedemset siedemdziesiąt punktów. Ja sobie będę może porównywał Excelsiora do K W jeden. Albo nie, albo do Churchilla jedynki, bo to najbliższe do siebie pojazdy. Churchill ma więcej tych punktów. Pancerz kadłuba sto czternaście milimetrów. Churchill ma sto siedemdziesiąt siedem. No i powiem wam tu szczerze, że pancerz w tym czołgu nie odgrywa raczej znaczącej roli. Jeszcze teraz, kiedy prawie każdy używa złotych pestek, to czołg jest papierowy, po prostu czysty papier. Z boku ma trzydzieści jeden, Churchill ma sześćdziesiąt trzy, także side scrapa tym nie zrobimy. Trzeba się bardzo delikatnie kątować. No, z tyłu to jest ewenement sto osiem milimetrów. Także jeżeli was coś objedzie, to się nie bójcie, bo tyłek naprawdę będzie wam odbijał czasami. Pancerz wieży tyle samo ile kadłuba z przodu, czyli sto czternaście. Boki dziewięćdziesiąt dwa, tył również dziewięćdziesiąt dwa. Eee, tutaj Churchill ma słabszą wieżę, tak jak widzicie. Waga Excelsior jest cięższy, ale za to zobaczcie moc silnika. Tu jest sześćset, a tu jest trzysta pięćdziesiąt. Przez co Excelsior jak na heavy tanka jest naprawdę bardzo szybkim czołgiem. No, jestem po prostu zaskoczony. On zasuwa porównywalnie do czołgów średnich. No, wolniej, ale naprawdę jest to chyba najszybszy heavy tank piątego tieru. E, za to wolno się obraca. Kadłub jeszcze ujdzie, ale wieża naprawdę wolno się kręci. Uszkodzenia. No to ma takie same uszkodzenia jak e, Churchill.
Dokładnie tutaj macie średnią. Średnie sto sześćdziesiąt obrażeń. Jest to wynik fajny, szczególnie, że szybkostrzelność pocisków na minutę to sześć kropka dziewięćdziesiąt. Czyli obrażenia na minutę są fajne. No ale niestety jest to czołg premium, który ma słabe przebicie. Zobaczcie, na zwykłych pestkach jest tylko dziewięćdziesiąt jeden. Czyli jeżeli wyjedzie na was powiedzmy K W jeden delikatnie skontowany, to już go nie przebijecie ze zwykłych pocisków. Churchill na was wyjedzie, to nawet od przodu mu nie wbijecie, tak? Chyba że w wieżę. T jeden wyjedzie na was, też mu nic nie zrobicie. Po prostu gold w tym czołgu jest obowiązkowy. Na goldzie jest już lepiej, bo mamy przebicia sto czterdzieści cztery. Także tutaj już coś zdziałamy. No ale przez to, że czołg ma bardzo słabe przebicie, rzuca go maksymalnie na piątki. Czyli on nie walczy z siódmymi, szóstymi tierami. Każda bitwa jest na topie. I to jest chyba jego właśnie największa zaleta, że ma preferencyjny matchmaking. Na dwa Excelsiory naprawdę można wiele zdziałać z tą szybkostrzelnością, ale oczywiście trzeba grać ostrożnie, tak, bo to niby Wargaming pisze, że jest pancerny i w ogóle, ale trzeba uważać na boki, żeby ich nie pokazywać. Tak nie jest. Ja wam zaprezentuję trzy bitwy, jakie rozegrałem razem z kolegą Ma- Marian Win. I ten pojazd naprawdę dużo łyka. Działo, czas celowania dwa trzy, to jest ok. Rozrzut zero czterdzieści dwa, no to jest już mm, bardzo słaby wynik. Zasięg widzenia dwieście czterdzieści metrów. Ok, jak większość chyba piąteczek. E, tak wspomniałem, zaprezentuję wam trzy bitwy. Ja tym czołgiem właśnie rozegrałem tylko trzy bitwy. Będziecie mieli bitwę pierwszą, drugą i trzecią po kolei. Tak jak widzicie, udało mi się wszystkie trzy zwyciężyć. Tutaj jakichś szczególnych wyników nie zrobiłem. Średnie uszkodzenia tysiąc trzysta. Także jak na piąte tiery, według mnie jest to bardzo fajny wynik. Z wyposażenia mam tutaj ulepszony system naprowadzania, mechanizm dosyłający, dosyłający do działu średniego kalibru oraz skrzynkę z narzędziami. Tutaj myślałem, że skrzynka się przyda, że wiecie, jak będą chcieli mnie gąskować, to żebym tak za często boków nie pokazywał, żeby szybko się naprawiać i walczyć cały czas przodem. Mam czterdzieści A P ków, piętnaście A P C rów i dziewięć hajaków. No, gold, tak jak już wspominałem, jest obowiązkowy. Z materiałów eksploatacyjnych mam adrenalinę, ciastko i herbatę oraz wielozadaniowy zestaw naprawczy.
E, dobra, to teraz mm, pokażę Wam trzy bitwy, a na końcu widzimy się znowu w garażu, gdzie krótko podsumuję ten pojazd. I jest nasza pierwsza bitwa. Była to również pierwsza bitwa kolegi Mariana. Rzuciło nas na pustynne piaski. Jest trochę piątek, trochę czwórek. Także będziecie mogli zobaczyć dokładnie, jak ten czołg radzi sobie na polu walki. Tutaj kolega pisał, czy miasto. Ja napisałem tak. No bo trzeba po prostu przetestować ten pancerz. Wargaming tak go zachwalał, że twardziuszek i w ogóle. No ale sami zobaczycie. Zobaczcie. Pojazd jest bardzo szybki. Zobaczcie, jak Marian już zasuwa. Na poziomie light tanka, kurczę. Ja też nieźle pruję. trzydzieści na liczniku. Także mobilność jest naprawdę bardzo fajna. No celownik, jak widzicie, jest spory w czasie jazdy. Także rozrzut działa, na pewno da o sobie znać. Celność dwa trzy, także tu już jest fajnie. Nie najgorzej, ale jednak. Jest T czterdzieści dziewięć, staram się jak najszybciej przodem walczyć. Kolega Mariano zebrał. Zapewne dostał w bok. Druga pesteczka. No i wiedziałem, że już kolega skończy przeciwnika. Tutaj kolega zebrał dwie pestki od T D ków. Jak wiecie, boki są papierowe w tym czołgu. Ja pokazałem przeciwnikowi tylko przód, jeszcze fajnie skontowany i mnie Wolverine przebił. Tutaj znowu będę chciał pokazać przód skontowany. Już chyba przeciwnik nie będzie miał okazji mnie trafić, tak? A trafił jednak, widzieliście. Czwarty tier bez problemu mnie przebił. Już mam połowę życia, <laughs> kolega jest na ogryzku. Także w tej bitwie pancerz za wiele nam nie pomógł. Przeciwnikowi zostały się trzy pojazdy. Ale tak jak mówiłem, pancerz słaby jest, tak? Działo jest już fajniejsze, ale z tragicznym przebiciem. No i ta jego zaleta, że go rzuca maksymalnie na piątki. Gdyby go rzucało na szóstki, to to by był naprawdę wielki fail. Tutaj strzał niecelny, niestety. Oczywiście po każdej bitwie zobaczycie szczegółowo, ile ja odbiłem, ile przyjąłem oraz ile przyjął i odbił kolega Marian.
Zarobki są naprawdę mizerne tym czołgiem. Jeżeli rzuci nas na jakieś twardsze heavy tanki, to gold musi iść w ruch. No i co? Został się Stuk, który jeszcze stara się coś ugrać. trzydzieści dwa na godzinę, także naprawdę z górki czterdzieści nawet było. Także mobilność bardzo fajna. No i tu już nie chciałem, niech, mm, chciałem, żeby kolega Marian już dokończył przeciwnika i tak się stało. Ja mam dwa zniszczone ko- czołgi, kolega Marian trzy. Bitwa szybka. No i dobra. Przechodzimy zaraz do drugiej bitewki, tylko sobie zobaczcie dokładne e, statystyki. No i druga bitwa, tym razem rzuciło nas na mapkę kopalnię na topie, <laughs> a jakby to inaczej. Tutaj przeciwnik już ma K W jeden, S U osiemdziesiąt pięć, które też może fajnie y, odbić ze względu na bardzo dobrze skontowany pancerz. Tutaj Marian pisze, że heal, ja potwierdzam. Tutaj zazwyczaj zawsze jeżdżę na górkę. No, pojazd się szybko zbiera. Zasuwam już nieźle. Mam czterdzieści na liczniku. Także szybki dojazd na górkę to żaden problem. No ale jak okaże się, jeden koleś wjedzie tam szybciej. Z drużyny przeciwnej oczywiście. Jadę sobie bezkarnie. Widzę, że nic nie wjeżdża. Mówię, o, chyba zdążyłem pierwszy. Jadę sobie do przodu, bo chcę napotkać jak największy opór, żeby zobaczyć, ile ten pancerz może zdziałać. W pierwszej bitwie nie zawiódł, no zobaczcie w drugiej. Wyjeżdża K W jeden, nawet od boku. Caluśki był na czerwono. Od razu załadowałem golda. Tam wiedziałem, że coś jest w tym chyba krzaku. Jak widzicie, po prawej stronie był T czterdzieści dziewięć i on wjechał jako pierwszy. Dostałem z przodu, z boku i z przodu i zostało mi się dwieście siedemdziesiąt H P. Mówię, no dobra, to już jest zły pomysł. Dostaję <laughs> trzecią plombę z boku. Już mam sto dziewięć punktów życia. Musiałem się naprawić. Kolega Marian również obrywa. No ale T trzydzieści cztery głupio wyjeżdża i ginie. No ja już jestem na hita. Także testy pancerza bardzo szybko się skończyły w moim <laughs> przypadku. Teraz kolega Marian, nasz kolejny tester. <laughs> Jeszcze ma mm, trzysta, o prawie czterysta. No, teraz dostał plombę, to już ma sto pięćdziesiąt, także też już potestował. No i T czterdzieści dziewięć na górce. Bardzo groźny przeciwnik. Najbardziej się obawiałem tego kolesia. Marian po niego jedzie, ja tylko się modliłem, żeby dał radę go rozwalić. Gdyby Marian tam poległ, to bitwa by była skazana już na porażkę. Wyświeca się M cztery. Cwaniaczek się chowa. Jest już dwa dwa, dwa trzy. Także drużyna dostaje w dupę. I Marian ginie, ale Marian zniszczył T czterdzieści dziewięć, także chwała mu za to. Jest trzy do czterech. No, kolega Marian dostał z wyspy. Tu osiemdziesiąt pięć B go zniszczyło. No, już myślałem, że bitwa jest przegrana. K W jeden na fullu chyba. Su tam też trochę miał Su osiemdziesiąt pięć B na fullu, M cztery na fullu. Już przełączyłem na Golda. Wiedziałem, że Su osiemdziesiąt pięć nie przebije A P ków, bo był bardzo fajnie skontowany, był jeszcze wyżej, przez co jego efektywność pancerza naprawdę wzrosła. Daję drugi strzał, znowu jakiś rykoszet. K W jeden jednak nie był na fullu, ale sporo tego życia miał. Zobaczcie. Na goldzie też mam jakieś tam problemy. K W jeden mi wbija i zostało mi się trzydzieści siedem punktów. Nie wjeżdżałem właśnie zbyt agresywnie na nich, bo nie chciałem zebrać z latarni. Tak sam, tak jak teraz zebrał M cztery. Tutaj odbijam. Ja wsadzam, znowu odbijam. Może K W jeden skończyły się goldowe peski, nie wiem. Ale coś już zacząłem odbijać. Pojawia się Su osiemdziesiąt pięć. Tutaj nie oddaję strzału, czekam, aż będę widział jego przednią płytę i udaje się. No, bitwa jest trochę już bardziej wyrównana, ale i tak jestem na hita, a przeciwnik ma oba czołgi na fullu. Marian pisał, że już good job, miałem potwierdzić, zaprzeczyć, ale w końcu nic nie zrobiłem, bo bitwa jeszcze ani nie była do końca przegrana, ani do końca wygrana. Tutaj postanowiłem, że się delikatnie skampię, poczekam na przeciwników, bo wiedziałem, że prędzej czy później i tak mm, będzie chciał ktoś z nich zbić bazę. Spokojnie czekam, nie wyjeżdżam.
I pojawia się S U osiemdziesiąt pięć B. Oddaję strzał, przeciwnik nie trafia. Tutaj wiedziałem, że przeładuje szybciej niż S U. Daję drugą pesteczkę, no i S U już jest na hita, także już nie jest taki groźny. On znowu pudłuje, chyba zażarły go nerwy. I niszczę trzeci czołg. Został się M cztery, który prawdopodobnie ma sto procent życia. Już nie chciałem niego atakować, po prostu poczekałem, aż S U spokojnie przejmie bazę. Czyli jak widzicie w, widzicie w tej bitwie pancerz, no pod koniec bitwy, jak walczyłem z tym K W jeden, to naprawdę mi się przydał, tak. Coś tam jednak odbiłem, no ale na początku zebrałem trzy chyba pestki od przodu, czy dwie i dwie od boku. No te dwie od boku musiały wejść, bo ten czołg ma papierowe boki, tak. Ale od przodu mnie też dziurawili. Tutaj chciałem podjechać bliżej kapa, jakby przeciwnik chciał podjechać od północy, żeby jak najszybciej pomóc koledze w S U. No ale M cztery nie wyjeżdża i bitwa fuksiarsko, ale wygrana. Marian pisze G G. O, tak było. <laughs> No i co? Jeszcze trzecia bitwa. Jeszcze sobie zobaczcie hmm, szczegóły tej bitwy. Stalowa ściana, o dziwo wpadła. Trzecia i ostatnia bitwa. Tym razem rzuciło nas na mapkę Oaza. Przeciwnik ma jeszcze twardszy sprzęt, bo teraz ma A T dwa, K W jeden oraz dwa razy T jeden Heavy. Także przeciwnicy naprawdę konkretni. Zagraliśmy trzecią bitwę, żeby jeszcze raz upewnić się, czy ten pancerz naprawdę jest taki dobry. Kolega pyta się, czy w prawo. Ja piszę, że gold się poleje i potwierdzam, że jedziemy na prawą flankę. No, bez golda niektórych czołgów tutaj by było ani rusz. Chociaż tym czołgiem można zastanowić się nad objeżdżaniem innych ze względu na mobilność, tak? No ale jeżeli objeżdżamy, to pokazujemy bok, który jest typowym papierem. Także no, gold musi być. Nie wyobrażam sobie, żebym miałbym grać typowo bez golda. Jeżeli miałbym objeżdżać, to jeszcze bym tracił więcej punktów życia, które naprawdę są cenne. Nic na razie nie ma i pojawia się pierwszy czołg. Marian trafia, ja też. Kolega jest na dwa strzały.
Już na gąsce, także nie ma szans. Marian znowu trafia, a ja kończę. No zobaczcie. Czerwony. Za zero. Gąski połknęły. Drugi strzał za zero. Tutaj chcę bardziej zmniejszyć kąt, podjeżdżając, żebym widział jego bok. Zobaczcie, kolega Marian ma już prawie połowę życia. Tutaj strzelam w trupa. Patrzyłem na tyły. Tak jak widzieliście, na razie było bezpiecznie, także skupiłem się na A T dwa i na T jeden Heavy. A T dwa na gąsce. No i postanowiłem zaatakować T jeden. Tutaj kolega mnie nie przebił. Także już coś odbiłem. Druga pesteczka wchodzi. T jeden znowu mnie nie przebija. I kończę T jeden. A T dwa cały na czerwono. Tutaj postanowiłem go zgąskować i spokojnie objechać. Bok również cały na czerwono. Tutaj z ciekawości chciałem zobaczyć, jak będzie się świecił z tyłu. No zobaczcie. Górna nadbudówka, caluśka czerwona. Tutaj jeszcze K W jeden. Postanowiłem być do niego przodem. A T dwa odbił złotą pestkę od boku. Jakoś mnie to nie dziwi. K W jeden przebijemy ze zwykłych apeków od przodu, ale jeżeli stoi przodem. Jeżeli dobrze się koleś skontuje, to bez golda nic mu nie zrobimy. No i co? Bitwa bardzo szybka, wygrana. Tutaj już razem z kolegą zrobiliśmy szybki rajdzik. No i co? Znowu zobaczcie sobie statystyki bitwy i widzimy się w garażu na podsumowaniu. Króciutkie podsumowanko. Widzieliście, jak ten czołg radzi sobie na polu walki. Według mnie nie jest to jakiś super rewelacyjny pojazd. Zalety, wady. No to z zalet mogę wymienić mobilność, jak na heavy tanka jest ona naprawdę bardzo dobra. Preferencyjny matchmaking. To, że rzuca go na piąte tiery, to jest chyba jego największy atut. Fajna depresja działa. Dobra szybkostrzelność oraz dobre obrażenia pojedynczego strzału. To są chyba jego największe zalety. Pancerz. No, pancerz jest jego zaletą, ale nie aż tak straszną.
Widzimy tego kolesia na czerwono, czyli że nie możemy go przebić. Cyk, przełączamy na golda i ładujemy wszystko jak kaczkę. W ogóle bez golda też czołgi nas będą przebijać, tak? To jest w ogóle pancerz, jak widzicie, nieskontowany. Także sto czternaście milimetrów to nie jest jakiś problem do przebicia na piątych tierach, tak? Z wad, no to mogę wymienić słaby obrót, wieży szczególnie. Jego największa wada to chyba penetracja. Tak jak widzieliście na bitwach, bez golda nie mogło się obejść. A co idzie w związku z słabą penetracją? Słabe zarobki, ponieważ musimy korzystać z złotych pestek. Także ten czołg nie jest do zarabiania. To jest czołg typowo do zabawy. Nim można się fajnie bawić, bo naprawdę możemy sobie nim na dużo pozwolić. I to by było chyba już na tyle. Także mam nadzieję, że przybliżyłem wam mniej więcej ten pojazd. Czy jest warty, czy nie. Według mnie, jeżeli ktoś chce zarabiać, to nie jest warty. Jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, zbiera czołgi i chce mieć fan, to oczywiście polecam. No i co? Ja jeszcze raz serdecznie chciałbym podziękować koledze Marian Win za sprezentowanie tego czołgu. No i żegnam się z wami oraz do usłyszenia.